Cześć, witam serdecznie w dzisiejszej transmisji live fifteen Minute Tool i dzisiaj pokażę Wam nowość, która pojawiła się właśnie w Canvie, a dotyczy edytowania plików wideo. Cześć Beato, <laughs> witam serdecznie. Teraz jest też Gabriel. Cześć Gabriel, dobry wieczór. I jest też Monika z nami. Cześć Moniko, dobry wieczór. I jest też Lucyna, cześć, bardzo się cieszę, że jesteście. Ja tak zerkam, bo mam na, dwa, na dwóch monitorach to wszystko, żeby mi się wygodniej obsługiwało. Ok, to słuchajcie, przechodzimy już do zagadnienia. Słuchajcie, jestem w Canvie i jest to dostępne w wersji i darmowej, i płatnej Canvy, bo takie były pytania, więc ja, bo ja mam wersję płatną, ale weszłam sobie w takim trybie incognito i to też jest dostępne. Mianowicie tutaj po lewej stronie pojawiła się taka ikonka wideo. I to już generalnie było od dawna, tylko że nie, znaczy nie wiem, czy może ktoś tutaj miał w Polsce, ja nie miałam na przykład, natomiast widziałam, w in-, że inne kraje to już miały od dosyć nawet dawna. Ja czekałam, czekałam <laughs> i tak w sumie co jakiś czas sprawdzałam, no i chyba wczoraj to się u mnie pojawiło. I co nam to daje? Daje nam to, że mamy dostęp w Canvie do darmowego, do darmowych banków zdjęć. Bo jak wiecie, Canva nabyła, żebym się nie pomyliła, nabyła dwa takie serwisy duże ze zdjęciami darmowymi, Pexels i Pixabay. I to są zarówno zdjęcia tutaj dostępne, jak i pliki wideo. I w tym momencie, jak mamy tą zakładkę wideo, to mamy też dostęp do tych darmowych plików wideo. I one są tutaj, zobaczcie, według kategorii poukładane, także można sobie je tak przeglądać, wyświetl wszystko, no to wejdziemy tam do środka, a można też wyszukiwać. I na przykład, jeżeli ja wpiszę powiedzmy słońce, tak, bo sobie już robiłam próby, czy to działa, no to powiedzmy, że mam słońce, no może w większości chmury, ale to słońce, umówmy się, że gdzieś tam może być, czyli takie wyszukiwanie też działa. Mamy tu po lewej stronie wideo, no i teraz możemy tak wybrać sobie, zobaczcie, jakiś plik wideo. Jak klikam, to on mi się zaczyna odtwarzać. Mamy też tutaj dźwięk, tylko że chyba tutaj nie ma żadnego dźwięku, tak? Przynajmniej ja nie słyszę, możemy go sobie wyłączyć albo nie. No i to, co najbardziej mi się podoba, to to, że możemy sobie oczywiście taki plik różnie dopasować, czyli możemy go proporcjonalnie powiększyć albo zmniejszyć, ale też możemy, zobaczcie, Canva pracuje w takich ramkach, tak? Tak jak umieszczamy zdjęcia na przykład, to tak samo właśnie z wideo, że jeżeli my rozciągamy je, to ono się rozciąga proporcjonalnie, te proporcje nie zostają zaburzone, co jest bardzo ważne, bo możliwe, że chcecie mieć właśnie taki fragment, czy chcecie mieć jakiś większy, widoczny fragment, tak? I to Wam się nic nie, tutaj z tym nie stanie. Można też sobie to dociąć, zaraz jeszcze Wam pokażę, jak inaczej to zrobić. No i tak samo góra-dół, tak? Tak możemy sobie tym tutaj operować.
To jest jedno. Dwa, mamy tutaj, a muszę to podświetlić, mamy tutaj dwie takie zakładki, przytnij i przytnij, czyli wejdziemy w to pierwsze przytnij i to jest w zasadzie to, co ja teraz robiłam, tak? Tylko że tutaj możemy, zobaczcie, tak sobie to dociąć już jeden i drugi bok, jakby nam oba naraz działają. Możemy też sobie to pomniejszyć czy też zwiększyć, no i po prostu tak samo robimy jak ze zdjęciami, czyli klikamy na zewnątrz i taki plik jest docięty, a drugie przytnij to po prostu docinamy już długość naszego wideo, czyli jak ten plik ma piętnaście sekund, no to możemy sobie dociąć początek i tutaj jak przesuwam myszką, to też mam podgląd, widać to chyba widać, to mam podgląd ile, ile sekund ucinam i tak samo jest z tyłu. Także takie opcje są dostępne, one są proste, prawda, to nie są jakieś zaawansowane funkcje jak w edytorach wideo, ale tak do takiego właśnie zwykłego pliku, czy jak chcecie zrobić jakąś krótką, krótkie wideo do mediów społecznościowych, czy może reklamy chcecie zrobić, to myślę, że to wystarczy. No nie ma tu funkcji, żeby w środku coś wyciąć, ja tego przynajmniej nie zauważyłam, może dojdzie to potem. Jeżeli chcielibyście w środku wyciąć, no to trzeba by podzielić ten plik na pół po prostu i <laughs> zrobić dwie części, które później jakoś trzeba by połączyć. Więc myślę, że tak można by to zrobić. Doszła Joanna, cześć Joanno, witam serdecznie. Więc tak zarządzamy tymi plikami wideo. I teraz pokażę Wam to, co właśnie było w zapowiedzi tej transmisji, czyli jak zrobić takie wideo typu letterbox, czyli ja widzę, że dużo było pytań, nawet u mnie na grupie Social Media Tools, kogo jeszcze nie ma, to zapraszam. Też były takie właśnie pytania, jak um, zrobić takie letterbox. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli mamy wideo, które jest właśnie w tym formacie, ja może to usunę i jeszcze raz sobie kliknę, czyli jest w tym formacie poziomym, takim szesnaście na dziewięć, tradycyjnym, a chcemy opublikować go jako wideo takie kwadratowe, czyli taki kwadratowy post, to często widzimy, że na górze i na dole tego wideo są takie paski, najczęściej ciemne, i do tego oczywiście na tym są jakieś napisy. No i teraz w Canvie możemy to, każdy to może bardzo łatwo zrobić, czyli to wideo, które wybraliśmy sobie nasze, czy z tych banków zdjęć, umieszczamy tak jak teraz, tak, na środku. I teraz pokażę Wam dwa sposoby, więc albo możemy sobie dodać z elementów na przykład kwadrat, no i ten kwadrat dopasowujemy tak, żeby był prostokątem. Dopasowujemy sobie kolor, no zielony nie pasuje, może granat, no i kontrol C, kontrol V. Mamy teraz dwa takie paski, tak, i następnie dodajemy tekst, czyli możemy dodać jeden tekst jako nagłówek tutaj na górze i możemy też dodać drugi tekst.
Tylko powinnam zmienić jeszcze kolor, bo kolor jest ciemny i teraz nie widać, tak? Czyli zmienimy sobie na biały i tutaj też na biały. Ok, i to jest jeden sposób, ale jeszcze jest łatwiejszy sposób, czyli na przykład pokażę teraz drugi sposób, to usuwamy i po prostu zmieniamy kolor tła. Tak, jeżeli to miałoby być to, to samo tło, czyli ten sam kolor, no to po prostu tutaj możemy sobie właśnie wybrać kolor taki, jaki chcemy, no i wtedy od razu to mamy. Poza tym nie tylko kolor tła. Jeżeli wejdziemy tutaj w tło, to zobaczcie, mamy tutaj na górze zdjęcia, tak, to są akurat taka paleta jest cała, więc możemy sobie wybrać jakieś kolory, ale możemy też wybrać takie inne tła, które są bardzo ciekawe, tak, czyli na przykład coś takiego, no to akurat tutaj nie pasuje kolorystycznie, no ale powiedzmy, że chcielibyśmy jakieś inne tło, czy gradient możemy też wstawić, więc mamy dosyć duże pole do popisu. Także tak to wygląda. O, Danuta dołączyła, cześć Danuta. I Ewelina pisze, że uwielbiam Canvę. <laughs> O, zaraz wyłączyłam Cię, Ewelina, za szybko. Ja Ci powiem, Ewelino, że teraz też uwielbiam Canvę, natomiast na początku nie za bardzo, dlatego że kiedyś no trochę topornie się w niej pracowało, tak, topornie się w niej pracowało, nie było wielu funkcji, które są teraz, natomiast teraz naprawdę ten program się bardzo fajnie rozwija i dochodzą właśnie takie fajne różne funkcje, takie właśnie, które mają nam ułatwić pracę i pomimo, że ja generalnie pracuję dużo też na programach Adobe, w Photoshop i też nie tylko Photoshop, to dużo też teraz robię w Canvie, bo po prostu tak jest szybciej, łatwiej, a ponieważ mam wersję płatną, to mam też foldery i te foldery to jest naprawdę bardzo duże ułatwienie, ponieważ mogę sobie wgrać, o, chyba jest sto gigabajtów pojemności, ja to gdzieś tam wyczytałam, więc sto gigabajtów mogę sobie wgrać moich materiałów, czyli głównie zdjęć, prawda, plików i tak dalej. I po prostu mam je tutaj pod ręką. Te foldery teraz są organizowane w podfoldery i tak dalej i wszystko tutaj jest. Nie muszę otwierać jakiegoś pliku na komputerze, szukać, gdzie ja to mam zapisane, wszystko sobie tutaj to zorganizowałam. Pokażę Wam jeszcze tak, co możemy z tym więcej zrobić. Więc taką prostą rzecz możemy zrobić. Jeżeli chcielibyście na przykład, jeżeli chcielibyście, o może tego kotka sobie weźmiemy. Jeżeli tak tradycyjnie chcielibyście zrobić, tak, no to najbardziej tradycyjnie to jest takie czarne tło. Zobaczcie, możemy w ogóle to wideo też inaczej sobie w środku tak zrobić gdzieś, prawda, czy na górze i tutaj dodać napisy. Czego nie zrobimy? No to nie zrobimy tak, że na przykład jest film wyświetlany i te napisy nam się zmieniają, tak, no bo tutaj to się nie da. Jak pobierzemy, jak zrobimy nawet kilka stron i pobierzemy te strony, to o, to jest jako osobne pliki, bo Canva je wtedy pobiera jako osobne pliki, czyli w ten sposób no, trzeba by je wtedy połączyć, tak? Jeżeli byście chcieli różne napisy, no to trzeba by to w czymś później połączyć, a tak najbardziej tradycyjnie, czyli mamy wideo i możemy sobie tutaj po prostu dodać wtedy biały tekst, no i, i mamy, mamy właśnie taki tradycyjny, tradycyjny tak zwany letterbox. Tak? Jeżeli byście robili tego typu wideo, to pamiętajcie o tym, żeby był duży kontrast, czyli kontrast między tłem a napisami. Dlaczego? Dlatego, że Facebook to mocno kompresuje. Jeżeli te kolory nie będą zbyt kontrastowe, to one później troszeczkę mogą właśnie nieładnie też nieostro wyglądać. Ania dołączyła. Cześć Aniu, witam serdecznie, fajnie, że jesteś. I teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Co jeszcze możemy zrobić? Na przykład, jeżeli ja po prostu skorzystam sobie teraz, pokażę Wam, jak taki mock-up możemy zrobić. Ja skorzystam teraz z moich szablonów, które <laughs> wchodzą w skład planera postów i tak przy okazji Was poinformuję, że jest już nowa wersja planera na dwa tysiące dwudziesty rok, plus oczywiście ta końcówka roku dwa tysiące dziewiętnasty i tam oprócz normalnych wersji planera, które były w tym roku, czyli w Google Sheets i w Excelu, jest też cała wersja dostępna w Trello. Także to jest taka nowość i, <laughs> i bardzo, bardzo to się fajnie sprawdziło. A teraz Wam pokażę, już może będę trochę mniej mówić, aż mi to nie przejdzie. Więc na przykład wybieram sobie szablon i wchodzimy do wideo i zobaczcie, tutaj mam taki mock-up, tak? I ten mock-up jest w zasadzie przygotowany na zdjęcia. Natomiast też bardzo dobrze tu się sprawdzą takie pliki wideo. Czyli na przykład mogę tutaj wstawić kotka i ten kotek mi się od razu dopasował. Mogę też wstawić jakieś tło i tło mi się też dopasowało do tej ramki z tłem. I teraz to mogę, widzicie, odtworzyć. Jeżeli taki plik pobierzemy, to pobieramy go jako film i to jest jako beta, tak? Czyli to jeszcze nie działa. Znaczy, no, czy działa, ale mogą być, mogą występować problemy. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o tę animację i, <clears throat> i GIF, to wtedy macie po prostu animowane wszystkie elementy na stronie i wszystkie strony też, czyli jak tych stron jest więcej, no to one będą się wszystkie animować. Te wideo się będzie odtwarzać, ale tylko przez krótki czas, czyli nie będzie się odtwarzać w całości, czyli tak to będzie wyglądać, ale też można fajne efekty uzyskać. Także można sobie wtedy takie jedno wideo zrobić, je troszeczkę jakby zapętlić, czyli bardziej na GIF to by pasowało. No i właśnie możemy tutaj mieć takie animowane wszystkie elementy, plus jeszcze to ruchome wideo w środku, tak? Także <clears throat> tak to też może wyglądać, ale ja teraz pobiorę film, czyli tą stronę trzecią, bo to troszeczkę trwa to pobieranie. Teraz widzę Wasze komentarze. Ok, czyli teraz pobieramy, a ja udostępnię komentarze. Ewelina pisze puk, puk w plecy, Agnieszka pisze nie przejmuj się, <laughs> no, dziękuję bardzo. O, Małgorzata dotarła, trochę spóźniona, ale jestem, super, cieszę się bardzo. I po co to nam jest potrzebne, tak? Więc w ten sposób możecie, słuchajcie, bardzo prosto i szybko utworzyć, tak, raz, że posty do mediów społecznościowych, możecie skorzystać z banku zdjęć, możecie też wgrać własne wideo Możecie też utworzyć reklamę, tak? Takie posty reklamowe, które są krótkie, czyli na przykład trwają trzydzieści sekund, minutę czy półtorej minuty, to się tak pobiera generalnie szybko, natomiast później na końcu jakby troszeczkę staje. O, teraz już zostało pobrane i ja Wam to od razu odtworzę, żebyście mogli zobaczyć. Więc to jest to, co pobrałam. Cofnę od początku i zobaczcie, jak to wygląda w całości, tak? Jak sobie odtworzymy. Czyli mamy tutaj dwa pliki wideo i oba, oba się odtwarzają, tak, jednocześnie. I to się już chyba powtarza, tak? Tak. Mhm. Także ta jakość jest całkiem dobra, przynajmniej na moim monitorze <laughs> dużym. Zobaczymy, jak to będzie gdzie indziej. <clears throat> Jeżeli macie własny plik wideo, to troszeczkę jest to dziwne, bo tutaj w folderach, tu jest taki folder przesłany. I teraz w przesłanych, <clears throat> jeżeli prześlecie plik wideo, to zauważcie, mamy tak obrazy, czyli to są przesłane zdjęcia i mamy wideo, czyli to będą przesłane nasze pliki wideo. I ja sobie na przykład to dzisiaj przesłałam. O, i to się odtwarza i myślę też, że słychać, tak? Czyli dźwięk też się odtwarza. Czyli bez problemu możemy właśnie własny plik tutaj sobie wgrać. Natomiast na tej stronie głównej Canvy próbowałam, wchodząc właśnie w ten folder przesłane, próbowałam ten film znaleźć i mi się nie udało, więc nie wiem, gdzie on go umieścił, bo tam są jakby tylko, tylko były te pliki zdjęciowe, ale może trzeba jeszcze gdzie indziej poszukać. Ewelina. Czy po pobraniu film, czy po pobraniu film ładnie się odtwarza, bo pamiętam, że na początku nie było efektu. Tak, Ewelino, teraz się dobrze odtwarza, to chyba widziałaś, bo tam nie było żadnego efektu, to był po prostu ten film. Tutaj mamy film z tym kotem, tak, on się odtwarza, a tutaj z tyłu w tle mamy, po prostu też wideo wrzuciłam, ale oczywiście nie musi być wideo, ale chciałam Wam pokazać, że to działa. Możecie mieć kilka takich plików wideo. <clears throat> Co więcej, zobaczcie, jeżeli ja teraz dodam sobie na przykład o, jakiś taki szablon, gdzie jest pod kątem, to znaczy nie może być jakieś zniekształcenie, tak, no bo wtedy się to nie, dopas- nie dopasuje w tym programie, ale jeżeli dodam właśnie na przykład pod kątem i wejdziemy też do wideo, i weźmy teraz na przykład ptaszka, żeby ciągle nie był ten kotek, powiedzmy, że przesuniemy sobie, tak, czyli robicie tak samo, jak, jakby to było zdjęcie, możecie sobie to <clears throat> dopasować. Powiedzmy, że chcę tak tego ptaszka, tak, i od razu widzicie, już mam pod tym kątem, który, który pasuje do ramki. Ewelina, super, też nie mogłam się doczekać tej możliwości. No widzisz, Ewelino, ja tak samo. Małgorzata, wygląda super, na mniejszym też. Tak, no mi się wydaje, że jakość jest dobra. No jakość też będzie zależeć od jakości tych plików wideo, prawda, które tutaj są, więc jeżeli trafi się jakiś gorszy plik wideo o niższej rozdzielczości, no to wtedy może być trochę gorzej, ale <clears throat> myślę, że tak nie powinno być. Małgorzata, na darmowej Canvie to też można zrobić. Małgosiu, to działa, bo ja wchodziłam dzisiaj incognito, tam mam też taką, takie konto darmowe, więc natomiast nie pobierałam, w tej darmowej wersji ja nie pobierałam, ale <clears throat> jeżeli chcę pobrać, no to tutaj nie ma tej korony, tak? Więc jak nie ma korony, to myślę, że da się pobrać. Tu, gdzie jest korona, no to oznacza to wtedy, że to jest ta wersja Pro, czyli ta wersja płatna. Natomiast jeżeli tej korony nie ma, no to powinno się dać normalnie pobrać, tak jak po prostu inne rzeczy, tak, które z Canvy pobieramy. Natomiast tutaj jest też taka opcja, to Wam ostatnio pokazywałam, ale może nie wszyscy widzieli, to jest coś takiego kopiuj styl, czyli taki pędzelek i na przykład jeżeli ja wybiorę sobie teraz tą strzałkę żółtą i chciałabym ten kolor skopiować, no to klikam na pędzelek, on mi się wypełnił i klikam później na element, tak? I tak samo jest, jeżeli chodzi o fonty, styl się kopiuje, font się kopiuje, kolor się kopiuje, czyli cały styl. Ania pisze, pobierałam w darmowej wersji, wszystko działa, to super, Anię. Teraz Ty masz planer postu, więc możesz też tworzyć, widzisz, takie animowane mock-upy, jak będziesz chciała, bo to też jest fajna opcja. Sasia Urban. Tak i bez problemu po pobraniu plik odtwarza się w wybranym programie wideo. Czyli jakbyście jeszcze coś chcieli edytować, prawda, tu sobie w Canvie właśnie ustawiacie, jak potrzebowalibyście jeszcze bardziej zaawansowanej edycji, no to można jeszcze otworzyć właśnie w innym programie później. Fajna opcja z tym wideo w Canvie, u mnie działa, właśnie robię filmik, to super. Super, dzięki, zapowiadają już kolejne nowości, tak, i wiecie co, zapowiedzieli na przykład też, że <clears throat> będzie takie usuwanie tła ze zdjęć. Także to coś takiego chyba jak ma taki darmowy program Remove Background, chociaż nie do końca darmowy, bo jeżeli chcemy tam pobrać plik wyższej rozdzielczości, no to niestety trzeba już zapłacić, więc to mają wprowadzić, no i tam jeszcze parę rzeczy, więc bardzo fajnie, że się rozwijają. No ja się, ja się cieszę i cieszę się też, że, <laughs> że z tego programu mogę korzystać. No i że są te foldery, tak, że są te foldery, bo jeżeli macie wersję darmową, to tam chyba są tylko dwa foldery możliwe i też nie ma tych podfolderów. Ja <clears throat> bardzo dużo rzeczy mam w folderach, no i w zasadzie sobie teraz nie wyobrażam, jak miałabym się zorganizować bez tych folderów, tak? Bo zobaczcie, to są tak foldery, podfoldery, foldery, projekty, zdjęcia i jeszcze powinny być wideo osobno moim zdaniem, ale <clears throat> na razie nie ma. Także zobaczymy, czy coś tutaj się jeszcze pojawi. I to chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dziękuję Wam za udział, za to, że byliście. Mam nadzieję, że z jakością jest ok i nic się tutaj nie popsuło. Życzę Wam miłego, długiego weekendu, odpoczynku i spotykamy się w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo. Na razie, cześć.